Czy wiecie, dlaczego Konstytucja 3 maja była tak przełomowym wydarzeniem w historii Polski? Z okazji zbliżającej się 230. rocznicy tego święta chcielibyśmy przybliżyć Wam ten niezwykle ważny temat.
Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o jednym z najważniejszych wydarzeń w historii naszego państwa, a mianowicie Konstytucji z 3 maja.
Słyszałem, że była to pierwsza konstytucja w Europie.
Zgadza się, dokładnie pierwsza w Europie, a druga na świecie, podpisana w 1791 roku. Zbyt szerokie przywileje szlacheckie, brak reform zewnętrznych, czy przestarzała gospodarka, czy pierwszy rozbiór Polski, który bardzo osłabił nasz kraj, te wszystkie czynniki doprowadziły do powstania konstytucji.
Czytałem, że podpisał ją król August Poniatowski.
Zgadza się, ale nie tylko on był odpowiedzialny za jej uchwalenie. Przyczynili się do tego również Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski, Hugon Kołłątaj. Czy wiecie, jakie zmiany wprowadziła konstytucja?
Wprowadziła trójpodział władzy.
Ograniczono też władzy i przywileje szlachty.
Nadała prawa zwykłym chłopom.
Zniesiono liberum veto.
Świetnie, widzę, że jesteście bardzo dobrze przygotowani.
Skoro konstytucja była taka ważna, to dlaczego upadła?
Konstytucja przetrwała 14 miesięcy. Magnaci nie zaakceptowali wprowadzonych przez nią zmian, m.in. tego, że odebrali możliwość do liberum veto. 27 kwietnia 1792 roku w Petersburgu nawiązała się tzw. Konfederacja Targowicka. Należeli do niej Stanisław Szczęsny Potocki, Ksawery Branicki, Seweryn Rzewuski. Połączone siły Targowiczan i Rosji liczyły razem ponad 100 tysięcy żołnierzy, którzy wkroczyli do Polski. Po kilku bitwach król zdecydował się na kapitulację.
Pomimo ostatecznej klęski, Konstytucja 3 maja pokazała, jak wielkim i potężnym narodem jest naród polski. Dlatego każdy z nas powinien pamiętać o wadze tego wydarzenia. Mam nadzieję, że nasz filmik uświadomił, że jest to święto nadzwyczaj ważne dla wszystkich Polaków.
Maj, rocznica pięknych serc. Maj, rocznica wielkich myśli. Tym, co dawno przeminęli, hołd składają ci, co przyszli. Choć przeminął dawno wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpał siły. Tym, co Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy, cześć z oddaniem złóżmy dziś przed pamiątką, chyląc głowy.